Zbieramy podpisy, godzina 10:45. Ty ruszasz swoją trasą, tak jak mówiliśmy, Tesco, Lidl, ewentualnie Klif. Proszę pamiętać o tym, że PESEL ma 11 cyferek mimo wszystko. Każdy wie, z kim jedzie i gdzie jedzie. Proszę bardzo.
Jest ekstra. Wyruszamy na miasto.
Jak można podwyższać wiek emerytalny, jak młodzi ludzie nie mają pracy?
Chcemy mieć jakiś wkład w naszą przyszłość, nasze państwo, bo niestety jest coraz gorzej i chcemy coś zmienić.
To nie chcemy pracować do brzydkiej, smutnej starości.
Ponieważ przeszkadza mi to, że miałabym tak długo pracować bez swojego wyboru. I starsi ludzie, którzy muszą utrzymać się na wszystkich stanowiskach, na których próbują, muszą, bo muszą tak długo utrzymać emeryturę, niestety przytrzymują miejsca, które mogłyby zająć młodsze osoby, które potrzebują pracy.
Nasz pomysł jest następujący, że system emerytalny powinien umożliwić Polakom odejście na emeryturę albo po osiągnięciu wieku ustawowego, albo po przepracowaniu określonego czasu, na przykład mężczyźni 40 lat, a kobiety 35 lat. Czyli albo odchodzimy na emeryturę po osiągnięciu wieku, albo bez względu na wiek, ale po przepracowaniu określonego czasu pracy. Jeżeli pan premier Tusk byłby gotów się zastanowić nad naszą propozycją, to jesteśmy otwarci na rozmowę.
Szanowni Państwo, dzisiaj w Gdańsku zbieramy podpisy, dzisiaj w Gdańsku robimy kampanię na rzecz referendum emerytalnego. Każdy z nas ma prawo wypowiedzieć własne zdanie na temat długości pracy, lat przepracowanych pracy i tego, jak w przyszłości nasza emerytura będzie wyglądała. Narzucanie nam wieku 67 lat dla pań i panów bez jednoczesnego zaproponowania ilości lat przepracowanych do nabycia praw emerytalnych naszym zdaniem jest niewłaściwe.
Ja pamiętam czasy, kiedy też przymuszano do różnych rzeczy, ale się przymusza do pracy, przymusza Całe prawo jest, przymusza się, są zakazy in vitro, no wszystko to jest w tym kraju na zasadzie przymusu. Prawo ma służyć ludziom.